Siema, to jest Spindy. Dziś wam przedstawię 6 ciekawostek o Brawl Stars, o których na pewno nie miałeś pojęcia. Jeszcze przed oglądaniem zachęcam cię do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. A teraz zapraszam cię do oglądania. Początkowo Supercell planował nazwać grę Brawl Stars Smash and Grab. Nazwa ta pochodzi od pierwszego trybu, jakim jest dostępny w Brawl Stars, czyli Gem Grab. W Brawl Stars mam dostępnych aż ponad 20 języków, co w porównaniu do innych gier od Supercella jest dosyć dużą ilością. Wynika to z popularności Brawl Starsa w wielu krajach. Pam jest postacią, która ma za zadanie leczyć innych graczy oraz siebie. Została stworzona przez jednego z pracowników Supercella na konkursie pomysłów. W Brawl Stars mamy wiele nawiązań do innych gier. Przede wszystkim nawiązują one do innych gier od Supercell, na przykład Clash Royale, Clash of Clans oraz Boom Beach. Jednak można znaleźć również nawiązanie do gry Team Fortress 2. Jest ono związane z kapeluszem Penny, który nawiązuje do właśnie tej gry. Początki Brawl Stars w Finlandii były inne niż w innych krajach, ponieważ gra została pierwotnie zaprezentowana w publiczności jako Smashland, jednak po pewnych modyfikacjach i rozwoju została ponownie przedstawiona jako Brawl Stars na arenie finlandzkiej. W Brawl Stars mamy wiele nawiązań do popkultury. Wiele postaci i ich umiejętności zawiera nawiązania do znanych postaci oraz zjawisk popkultury. Na przykład postać Rico ma zdolność o nazwie Bouncy Bullets, co nawiązuje do gier zręcznościowych z lat 80. Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz komentarz, o czym ma być następny odcinek, a ja przypnę ci serduszko. I to już wszystko na dziś. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam, cześć!